Kolejna edycja Let's Talk About Skin, a na niej premiera urządzenia Ultherapy, wykłady od wybitnych specjalistów oraz blisko 200 lekarzy z całej Polski.
So it's really important to go to events like we are here today because we have to keep on learning. As doctors, we are sentenced to life to be students forever.
Wyjątkowe spotkanie lekarzy, specjalistów, gdzie mamy możliwość dzielenia się własnym doświadczeniem i wiedzą. Ja miałam przyjemność mówić o linii nowych bioregeneratorów.
We can use the product to actually push the retaining ligaments to a more horizontal position that will create a lifting effect.
Preparaty te są przede wszystkim bezpieczne, dają naturalne efekty, świetnie integrują się z tkanką oraz dają minimalny obrzęk pozabiegowy.
Niezwykle korzystne dla pacjenta jest połączenie kilku zabiegów celem zwiększenia efektu. Idealnym połączeniem, które występuje dzisiaj, o którym mówimy na naszej konferencji, to jest połączenie Ulthery z hydroksyapatytem wapnia.
W Ultherapy Prime wykorzystujemy zogniskowane ultradźwięki, żeby wystymulować odpowiednie warstwy skóry. Możemy pracować na głębokości 1,5 mm, 3 mm lub nawet 4,5.
Tego typu wydarzenia pozwalają nam dzielić się doświadczeniami własnymi. Możemy pokazać nasze tips and tricks, możemy pokazać efekty naszej pracy.
Serdecznie dziękuję za udział i zapraszam do współpracy.